To jest Układ Otwarty, a ja nazywam się Igor Janke. Podsumowujemy kończący się rok. Tomasz Karoń, strateg polityczny, badacz opinii publicznej, pracowałeś dla wielu różnych partii, obserwujesz społeczeństwo. Witaj, dzień dobry.
Witam. Witam Państwa.
Co ważnego stało się w tym kończącym się roku w Polsce?
Stało się kilka rzeczy. No, bez wątpienia wyborcy Prawa i Sprawiedliwości, część nie przyznaje się obecnie do tego ugrupowania, ale tak było już kilkakrotnie. To znaczy tak było kilkakrotnie. Pytanie, no teraz wielkie wyzwanie przed Prawem i Sprawiedliwością, czy ci wyborcy po prostu wrócą. Ja zawsze miałem tę okazję obserwować na fokusach, tak, kiedy Prawo i Sprawiedliwość, na badaniach fokusowych, tak, gdzie przychodzą ludzie i zawsze, kiedy Prawo i Sprawiedliwość miało kłopoty, zawsze ludzie nie chcieli się przyznawać, <laughs> że głosowali na Prawo i Sprawiedliwość.
Na badaniach fokusowych, czy takich badaniach jakościowych opinii publicznej.
To jest stały leitmotyw. Ja myślę, że no, dzisiaj to wyzwanie jest takie, no, czy ci wyborcy wrócą? I to jest największe wyzwanie tak naprawdę przed Prawem i Sprawiedliwością. To, co się też stało, to co jest ciekawe, to pomimo tylu kryzysów, które ma Prawo i Sprawiedliwość, no dalej jest, powiem, liderem sondaży.
Co powoduje?
To jest ewenement na skalę europejską.
No?
Znaczy powoduje przede wszystkim to, no to dokładnie to samo, co powodowało w 2008 roku, że Platforma pomimo kryzysu finansowego nie doznała żadnego uszczerbku. No ludzie gromadzą się wokół rządzących, wokół flagi, no szczególnie tutaj bardzo mocno dużą rolę odgrywa to, co się dzieje na granicy Polski. Im bardziej przypomina to wojnę, tym bardziej ludzie się, jak powiem, grupują. No teraz będziemy mieli kolejne wyzwanie pod tytułem Ukraina. Są takie głosy, że Rosjanie czekają tylko, aż ziemia zamarznie i ruszają. Więc to bym powiedział tak, że wybor...
Tą rozmowę nagrywamy tuż przed świętami. Miejmy nadzieję, że w momencie, kiedy państwo to oglądają jeszcze, czy słuchają, jeszcze do tego nie doszło, ale może już to będzie.
Dokładnie. Więc powiedziałbym tak, z mojej perspektywy najciekawsze jest to, że Prawo i Sprawiedliwość utrzymało pozycję lidera. Ciekawe jest to, co się stanie z jego wyborcami, którzy dzisiaj zaczęli trochę wątpić, czy wrócą tak, jak zawsze wracali. No i to jest moim zdaniem najciekawsze. No potem jest
A kto może zabrać tych, kto może mieć propozycje dla tych, którzy zwątpili w PiS? Rozumiem, że to są ci wyborcy bardziej centrowi. Czy ci bardziej, czy to są też ci, którzy być może płyną w kierunku Konfederacji?
ta, powiem tak, te przepływy z tymi przepływami to trudno, to tak powiem, no te narzędzia, które mają firmy badawcze, no nie są zbyt czułe, żeby tak naprawdę to obserwować tak dokładnie, ale dzisiaj mamy badanie, dzisiaj pojawiło się badanie, że znaczna część Polaków w ogóle nie wierzy, że opozycja się nadaje tak naprawdę do przejęcia władzy i do rządzenia, nie wiem, czy widziałeś.
Tak.
Więc Umówmy się, no Prawo i Sprawiedliwość dlatego jest liderem raz, że ma masę kryzysów, tak naprawdę ludzie się boją, szczególnie ten kryzys na granicy, ale jest jeszcze coś jeszcze jednego tak naprawdę, że Prawo i Sprawiedliwość no mimo wszystko no, daje pewne konkretne korzyści, tak? No ludzie wolą, to behawioryści to mówią, <laughs> ludzie boją się stracić to, co mają, niż zyskać nie wiadomo co.
Mhm.
A mam problem z opozycją, no bo opozycja nawet nie powiedziała tego, co nie przedstawiła żadnej alternatywy. No to jest tak samo jeden z powodów, bardzo ważnych powodów siły Prawa i Sprawiedliwości, że po prostu nie ma alternatywy. No, Platforma Obywatelska robi to, co umie najlepiej. Znaczy odgrywa rolę tak naprawdę firmy ubezpieczeniowej, która mówi, słuchajcie, zachowaliście prestiż, jesteście mądrzejsi, racjonalni, czyści i tak obsługuje. No i potem będzie mobilizowało tych swoich wyborców i demobilizowało wyborców PiSu. No,
Zaraz porozmawiamy o opozycji, o Platformie. Jeszcze na koniec ostatnia rzecz dotycząca PiSu. Rozumiem, że takie przekonanie bardzo często wśród ludzi interesujących się polityką, że dobrze, no drugi raz wygrali, ale trzeci raz to już nie mają szans. Oczywiście wybory dopiero będą za 2 lata, czy za półtora roku, no prawie za 2 lata. To uważam, że nie jest to jeszcze przesądzone, że PiS przegra następne trzecie wybory, że straci władzę.
powiem tak, ja o tym nie mówiłem wcześniej, no bo nie było, znaczy były masę okazji, ale gdzieś tam w pewnym momencie się wykpiłem tym, mówiąc, że o pewnych rzeczach się nie mówi. Ale chyba już trochę czasu minęło, więc mogę powiedzieć. Ja brałem udział w przygotowywaniu konceptu przy drugiej turze wyborów prezydenckich. I sobie nawet wymyśliłem zdanie, takie jedno zdankę, które potem zostało rozpisane na wiele wariantów, wraz z Trzaskowskim wróci bieda. I to poszło do wszystkich Polaków. Do wszystkich.
A pracowałeś dla kogo wtedy?
No,
Dla Andrzeja Dudy. Mhm.
ja pracowałem mogę powiedzieć, pracowałem dla rządu.
Mhm.
No i to pokazuje, jakie zdolności mobilizacyjne ma Prawo i Sprawiedliwość i jak bardzo może nastraszyć tym, że się straci to, co się ma.
Mhm.
Tak? Możesz dużo ludziom obiecywać, ale ludzie wolą blisko, to, co jest bliższe ciału tak naprawdę.
Mhm.
No i te zdolności mobilizacyjne są olbrzymie.
No dobrze, ale wrócił też w tym roku kończącym się, wrócił Donald Tusk. Dla Platformy chyba nie. Czy pracowałeś też kiedyś dla Platformy? Wiem, że pracowałeś dla liberałów.
Tak.
Pracowałeś też dla Platformy.
Tak.
No dobra, czy z tym jest...
Byłem.
No wiemy, co się zdarzyło. Czy twoim zdaniem on jeszcze ma większy potencjał? Niewykorzystany. Teraz wydał książkę, teraz jest fala protestów związanych z Lex TVN. Kolejna taka mobilizacja ludzi niechętnych rządowi.
W 2007 roku zostałem zaproszony do tego sztabu. Tam było mało, mało osób po tym zwycięstwie. Donald Tusk wyściskał jedną osobę, to był jego coach, który go przygotowywał do działania. To był inny Donald Tusk tak naprawdę. To był Donald Tusk raz, który był bardziej, no był młodszy. Dwa, miał świetny koncept, tak? Bo umówmy się, no, W polityce trzeba obsługiwać jakąś wizję, tak? On miał wtedy tą wizję, Polacy chcą żyć i pracować jak Europejczycy. Jakoś tam przemyciłem ten koncept, oni to zamienili na, mówię już o wykonawcach, tak? Na Drugą Irlandię, cud gospodarczy i on to obsługiwał. Polacy chcieli iść do Europy, tak? I Donald Tusk wiadomo po co był, tak? W końcu sam sobie do tej Europy poszedł, <laughs> a myśmy tu zostali. Ale generalnie rzecz biorąc obsługiwał tą aspirację, tak? No i PiS potem musiał się do tego odnosić. No już w 2011 roku, już wtedy pracowałem dla Prawa i Sprawiedliwości, bo w 2007 roku po przegranych wyborach dla PiSu zrobiłem im audyt. No to PiS musiał się do tego odnosić, no więc musiał właśnie mówić, nie wiem, Polacy zasługują na więcej, tak? Czy musiał to jakoś też rozgrywać, musiał się do tego odnosić. Co oczywiście było defensywne, tak? I dopóki nie powiedział, że Polska w ruinie, tak? To grał nie swoją narrację, tylko musiał się odnosić, no bo ta narracja taka proeuropejska, chęć życia tak Europejczycy była dla Polaków bardzo, bardzo ważna, bardzo, bardzo istotna. No potem, ale potem zmieniła się Europa, tak? Był kryzys w Europie, kryzys w Grecji. Polacy myśleli sobie, a może na tej Europie nie jest tak fajnie, może skupmy się na naszym lokalnym podwórku, a tu mamy Polskę w ruinie, bo nawet jeśli ona nie była w ruinie, to ludzie w głowach myśleli, że ona jest w ruinie.
No dobrze, ale porozmawiajmy o tym 2021 powrocie Donalda Tuska i jego perspektywach na kolejny polityczny sezon.
Tak.
No wydawałoby się, że jakby tego mięsa, z którego może korzystać, jest dużo, tak? No, konflikty, rząd skonfliktowany z wieloma państwami, instytucjami międzynarodowymi, wywołuje napięcia, problemy z Unią, teraz problemy ze Stanami. To nie jest dobra pożywka dla bardzo doświadczonego przecież polityka, jakim jest Donald Tusk. Może starszego, ale też bogatszego doświadczenia.
Tak, ale na razie jakbyśmy mieli tak podsumować, wycisnąć z tego jego wypowiedzi, z tego od czasu powrotu, on nic ciekawego na razie jeszcze nie powiedział.
No nie powiedział, to się prawda.
No. Nie powiedział nic ciekawego, ponieważ też nie obsługuje żadnej społecznej, mocnej, silnej emocji. No, on tylko obsługuje jedną emocję, pod tytułem PiS jest zły, no i to nie wystarczy.
No tak. A Hołownia ma jakąś, obsługuje jakąś ważną emocję i może odegrać większą rolę?
Hołownia jeszcze nie rządził tak naprawdę. I to jest jego największy kapitał.
To jest jego zaleta.
Też ja upatruję tak samo w tym, że to jest taka trochę ta jego partia jest taką marką parasolową. Tam i lewicowcy się zmieszczą, i katolicy, więc to jest taki...
No, przed południem mówi do lewicowców, po południu do konserwatystów, południe do pisowców.
Tak. Bardzo celna uwaga. Bardzo celna uwaga. To jest marka parasolowa, tak, którym się różni ludzie mieszczą. On na tyle, jak powiem, nie konkretnie opowiada, bardzo ogólnie mówi, więc na niego można zaprojektować sobie różne pragnienia, marzenia i tak dalej, i tak dalej. No pytanie, czy to wystarczy też, no.
Mhm. A twoim zdaniem jest miejsce na jakieś nowe, poważne ugrupowanie po stronie opozycyjnej?
Powiem tak, ja byłem ostatnio na spotkaniu, zostałem zaproszony na spotkanie przez liberałów.
Było tam dużo znanych nazwisk, mi znanych, ale znanych też opinii publicznej. No pytano mnie się o to, czym jest dzisiaj liberalizm. Ja tam się bardzo nie znam, czym jest liberalizm. Opowiadałem im o książce mojego mistrza Krzysztofa Okopienia Most na Bugu, czyli dwa totalitaryzmy.
Weź bliżej mikrofon.
Opowiadałem o tym, że na tym moście zawsze stoi człowiek i to jest istota liberalizmu. Nie liberalizmu wygrywający, tak? Nie neoliberalizm jest tutaj kluczem. Tak naprawdę kluczem jest człowiek tak naprawdę, którego trzeba bronić. No, ja mam taki sam most taki, tylko nie na Bugu we Wrześciu, tak? Tylko w Wyszkowie, tak? Po jednej stronie tego mostu jest plebania w Wyszkowie, gdzie był Dzierżyński, Kon przyjechał w 20 roku i chłopaki, a z drugiej strony na zachodniej dymiły kominy Treblinki, tak? Ale dzisiaj jakbym stał na tym moście, no to dzisiaj z jednej strony ze wschodu idą Chińczycy autorytaryzm, tak? A z zachodniej korporacje, tak? Wielkie, które tak samo chcą zdusić tego człowieka. No i to jest istota liberalizmu tak naprawdę. I tylko tak ustawioni liberałowie, no mogą, tak powiem, zawalczyć o coś.
A co oni mają powiedzieć? I kto miałby to powiedzieć? I kto był na tym spotkaniu?
Nie, no tego jeszcze nie mogę powiedzieć, teraz się wykręcę. Natomiast powiedziałem im, wychodząc, powiedziałem, że po to tam przyszedłem. Powiedziałem im, wiecie, gdzie są wasi wyborcy? No, zapytali, no gdzie? Ja mówię, na lewicy. No umówmy się, no, lewica polska ma wyborców liberalnych w większości.
A to było to spotkanie, o którym mówiłeś, to było spotkanie ludzi, którzy chcieli tworzyć zupełnie nowe ugrupowanie?
Na razie chcieli się pomyśleć, zastanowić się, co mają obsługiwać, no bo umówmy się, to nie mogą obsługiwać już tego liberalizmu gospodarczego jeden do jednego, no bo on ma kłopoty.
Aha. Okej, ostatnie pytanie. COVID przez ten rok i czy on wpłynął na polską politykę jakoś zasadniczo? I też nie porozmawialiśmy o lewicy, co się z nią stało, bo tak chyba się zjeżdża, chociaż wydawało się czas dla niej dobry.
Powiem tak, COVID, on będzie bardzo mocno, tak powiem, oddziaływał na polską politykę, on już oddziałuje, oczywiście nie wprost tak naprawdę, ale tak. Znaczy ja widzę na przykład na takim wymiarze pod tytułem pouczanie ludzi, to ludzie to jest to kłopot, tak? Że bardzo często motywem głosowania na PiS na przykład było to, że PiS nie pouczał, że PiS tak naprawdę powiedział, słuchajcie, my nie jesteśmy od pouczania, nie jesteśmy od was lepsi, tak? A poprzez fakt, że opóźnia powiem też te powszechne szczepienia, no jest skazany na to, że jego ministrowie, ale tak samo eksperci, pouczają tych ludzi.
A Polacy tego nie lubią i umówmy się, no bardzo często motywacją głosowania na PiS był właśnie taki no, że to nie było takie elitarne, że oni byli bracia Łat, to brat Łata Jarosław Kaczyński, tak? Bez takich dużych oczekiwań względem ludzi, tak? Umówmy się, no Jarosław Kaczyński nie rządził tak naprawdę poprzez to, że dokładał kolejne reformy, tak? Albo nie rządzi tak, tak? On mówi, dobra, słuchajcie, Polacy, no dostaniecie trochę kaski, podciągnijcie tabory, jak on to mówi. To był czas wzrostu, małej stabilizacji, odpoczynku, tak? Gdzie nikt nikogo nie rugał i nie mówił, słuchajcie, musicie więcej podróżować, musicie być bardziej mobilni, musicie coś zmienić znowu w sobie. Ludzie, umówmy się, no odetchnęli. No i teraz w związku z COVID-em, no wszyscy zaczynają znowu mówić temu Polakowi, mówię, masz, jesteś niedobry, nie nosisz maseczki, nie robisz tego, owego.
Poza tym generalnie nie wygląda to dobrze. Jakby chyba trudno znaleźć ludzi, którzy powiedzą, że rząd sobie świetnie radzi z pandemią. Pewnie żaden rząd by sobie nie poradził dobrze.
Żaden sobie by sobie nie poradził.
Pytanie, czy to jakby nie osłabi ich bardzo mocno w tym roku.
No więc właśnie, ja myślę, że ten wymiar jest super ważny, to znaczy, że rząd powinien to przeciąć, tak, znaczy powszechnymi szczepieniami, ponieważ, znaczy ja tak uważam, znaczy, ponieważ to sprawi, że Prawo i Sprawiedliwość będzie znowu Prawem i Sprawiedliwością, nie będzie partią tak naprawdę elit, które lepiej wiedzą.
To będzie partią żelaznej ręki trzymającą ludzi za mordę i mówiącą tak zrobić i spokój.
Ale trzeba to zrobić, zapomnijmy. Zapomnijmy i znowu PiS będzie bratem Łatą, będzie rządził i będzie udawał, że jest opozycją. Ja myślę, że na tym wymiarze tutaj to bez wątpienia.
Ostatnia rzecz, króciutko, Lewica pada już kompletnie?
Co do lewicy.
Kanapy się rozjeżdżają?
Powiem tak, to dziwne, że w kraju tylu kryzysów z takimi problemami Lewica ma 5-7%. To jest dziwne. Ja myślę sobie tak, że no to dlatego jest tak, to nie jest przypadek, znaczy to jest po prostu dlatego, ponieważ Lewica w ogóle nie ma kontaktu z tym socjalnym elektoratem. No umówmy się, no w 2019 roku najmniej wyborców PiSu zagłosowało na Lewicę. Oni mają bardzo mały udział wyborców socjalnych, tak naprawdę najgorzej zarabiających wśród swoich wyborców. Więc oni tak naprawdę nie stworzyli swojego własnego wyborcy. I jeśli nie ma się swojego wyborcy, no to ten wyborca za chwilę może sobie pójść do Donalda Tuska albo sobie gdziekolwiek indziej pójść. Ten rozłam de facto, no to jest rozłam no, ludzi, którzy mają świadomość tego, że samemu mają bardzo małe szanse, żeby dostać się do parlamentu. Oczywiście tam Czarzasty opowiada, że on nie wiedział o tym, że oni odejdą. Ja wiedziałem o tym od miesiąca, więc wiadomo było, że no, umówmy się, jeśli Lewica odzyskała swój głos przy planie odbudowy, zagłosowała wspólnie z PiS-em, została zaatakowana przez wszystkie media frontalnie, to uciekła, tak? Uciekła od tej swojej tożsamości, że jest inna niż reszta część opozycji. No i już przy głosowaniu, przy głosowaniu pakietu Polskiego Ładu, gdzie były elementy tak naprawdę dające najgorzej zarabiającym pewne ulgi podatkowe, ona głosowała już przeciw.
I jeżeli Lewica nie odbuduje swojego tradycyjnego elektoratu, nie tylko wielkomiejskiego, liberalnego, ale tak samo socjalnego, to umówmy się, czy jest miejsce w Polsce na ileś partii tak naprawdę, które obsługują wyborcę liberalnego? Oni muszą swojego wyborcę stworzyć. No, nie ma wyjścia.
Tomasz Karoń, bardzo ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.
To był Układ Otwarty. Wspieraj na patronite.pl.